Zostań strażakiem. Namaniaczku.
Kogo witam, kogo goszczę. Dzisiaj do pokazania Wam mam pierwsze muscle-upy moich dwóch podopiecznych. Jak doszło do tego, że od planka poprzez różne kraby, podciągania negatywne, kipping, kipping, udało się później zrobić muscle-upa. Tak, tak, kipping, słuchajcie, no to no taki pierwszy krok przed muscle-upem, bo to jest gimnastyczne, trudne ćwiczenie, a nie tam heheszki, oho, ho, co tam było we wojsku, można było się siłowo. No okej, siłowo, jakbyśmy mieli się podciągać siłowo, to byśmy robili tak, żeby się daną liczbę podciągnięć nauczyć siłowo, tak, ogarnąć, tak zrobić trening, żeby był bardziej siłowy, a jak można w ten sposób, to to podkręcamy bardziej gimnastycznie, jak można bardziej gimnastycznie podkręcić, to przy okazji na kopertę bardziej wchodzi. I to tyle, <laughs> moi drodzy, na te, was, na, na te wrzuty, co niektórych, ho, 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 jaki ten kipping, o jest pedalski, no straszne rzeczy, a tam w wojsku było podciągnięć tyle i tyle. Dobra, mniejsza z tym, jest możliwość gimnastycznie zadziałać, działamy gimnastycznie. Byłoby siłowo trzeba robić, byśmy robili bardziej siłowo, więcej ćwiczeń siłowych, w siłowych, a tak wprowadzam gimnastykę i przez to, że prowadzimy, wprowadzam gimnastykę, podopieczni są bardziej gibcy, są bardziej gibcy, bardziej sprężyści, lepiej koperta wchodzi, też lepiej na pewno wam beep test pójdzie, jak będziecie bardziej sprężyści i bardziej elastyczni niż byście byli mniej. No wiadomo, tylko nie w takim oczywiście stopniu. A, słuchajcie, zacznę sobie od tego, że tutaj do poprzedniego filmiku parę, parę, yy, parę tutaj wątków rozgorzało. Pierwszy użytkownik YouTube'a o treści Poland. Filmik dotyczył, no ogólnie, ogólnie dotyczył treningu koperty. Chciałem, żeby biegali podopieczni tak na dwadzieścia, dwadzieścia tam, przepraszam, na osiemdziesiąt procent. I oczywiście była rzesza osób, która nie skumała bazy, że to nie są maksy. I, i poza tym jeszcze koleżka, który się wywrócił, też chciałem pokazać, że dwadzieścia cztery, tam dziewięćdziesiąt pięć, tyle co tam miał, to jest i tak jakieś tam dwadzieścia czy trzydzieści ileś punktów w przypadku, gdy nie ma progu. A progu w zeszłym roku nie było w S G S P. W tym roku, nie wiem, nie sprawdzałem, dajcie cynka w komentarzach, ma ponoć nie być też progu minimalnego w aspirantkach, nie wiem. Ale w przypadku S G S P nie było progów, więc można było parę punktów skupnąć. W przypadku, dobra, powtarzam się. Ale już widzę, że taki troszeczkę podszyte to, podszyte to i, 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 ironią, ale tutaj jeden z kolegów właśnie odpowiedział, że trzydzieści, trzydzieści pięć, trzydzieści jeden punktów yy, by dostał. No właśnie, i o to chodzi, żeby kurczę się nie poddawać, żeby walczyć do końca. Okej. To tutaj nawet mi kolega odpowiedział. A, tu jeszcze, spalinowy. Na stoperze to każdy rekordzista, a później na egzaminie wielkie zdziwienie jest, ale nie wiem za bardzo o, o, o co chodzi, słuchaj. <laughs> Tutaj przede wszystkim nie robiliśmy na tym filmie maksów, to jest jedno, a po drugie, no właśnie, nie robiliśmy, to nie były, to nie były w, w, w ogóle wyniki brane jako tutaj maksymalne osiągi, więc tutaj już jakiś, nie wiem, tak mi się to wydaje, że taki zgorzkniały ton, no spalinowy, chyba że jest inaczej, to mi odpowiedz w komentarzu. No właśnie, tu się kolega pyta, Jacek, czemu zdziwienie? Oni przecież robią po dwadzieścia jeden Co? A, oni przecież nie robią po dwadzieścia, tylko są normalne czasy. A co to znaczy normalne czasy? Po prostu czasy treningowe. No, dzisiaj z Krzychem zrobi, zrobiliśmy, zrobiliśmy trening, w którym robiliśmy maksy. Tak naprawdę pierwszy to był maks, nie wiem od jakiego czasu, no i wyszło elegancko. dwadzieścia dwa pięćdziesiąt to będzie w następnym odcinku, bo dzisiaj o muscle upach, moi drodzy. Więc wątek tutaj odpowiedzi kończymy. Zobaczycie, zobaczycie jak będzie, jak zobaczycie w następnym filmu, po, filmie po dzisiejszym, gdy omówimy rekord Krzyśka o, oraz pokażę Wam, w jaki sposób robi się sprinty, jak sprinty, w jaki sposób sprinty w ogóle wkomponować w trening i tak dalej.
dwadzieścia dwa pięćdziesiąt.
Dobra, ale teraz słuchajcie, trening sprzed, sprzed dwóch tygodni. Ok, lecimy z małego okienka. Daniel pierwsze co ma do zaprezentowania to pozycję hollow i arch yy, na drążku, tak? Wcześniej podopieczni robią te ćwiczenia yy, na, na, <laughs> znaczy na powierzchni, na, na podłodze, tak? Na, na podłożu twardym. Hollow arch, teraz tu kolega to robi na drążku. Jeszcze zobaczcie, cofnę, cofnę tutaj. Właśnie, właśnie, cofnę tutaj do mięśnia obłego. Zobaczcie, świadomość mięśniowa. Świadomość mięśniowa dołoży Daniel jeden element, mięsień obły, tutaj ten element, o. I zobaczcie od razu jaka jakość. Cyk, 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 o. I to jest tam trzy czwarte kippingu, można powiedzieć, tak? Kipping to jest po prostu dociągnięcie do klatki piersiowej, a teraz w tej pozycji będziemy, będziemy próbować muscle upa robić. Krzychu pierwszy podejdzie, o, i spróbuje siłowo. Tutaj ważne, co chodzi o, o chwyt. Czy do podciągania, czy do muscle upa, taki musi być. Krzysiek teraz, zobaczcie, podchodzi siłowo. O. Też chwyt miał słaby w ten sposób. No i teraz zmiana. A jak będzie zmiana, to ja chciałbym zadedykować założenie tych szybkich oksów Małgorzacie oraz Weronice. Dobra, i lecimy dalej. Teraz zobaczcie, pierwsze, pierwsze podejście, pierwsze podejście Daniela w życiu do, do tego ćwiczenia. W odpowiednim momencie tylko go popchnę. Cyk, pyk. Pierwsze podejście. Cztery zrobi dzisiaj. I zobaczycie za każdym razem, jak się będzie, będą te podejścia jakościowo polepszać. Jedne szybkie oksy były, teraz następne szybkie oksy. Mam dwie pary. Wchodzę w ten sposób, bo byłem nierozgrzany. Zresztą też nie jestem mistrzem mase-, ma-, muscle upów, tak naprawdę pojedyncze zrobię. O.
Krzychu podchodzi. Teraz z moją pomocą. Brzuch sztywno. O, elegancko. Pierwszy muscle upik. I teraz jeszcze Daniel. Wejście już na górę, ale z tym zejściem, co pokazywałem, żeby jeszcze na, na, z powrotem na górę wszedł. O, widzicie? Już lepiej niż poprzedni. Teraz zobaczcie trzeci. Trzeci będzie z moją pomocą. Zobaczcie trzeci, jak ładnie wejdzie. Cyk. To jest to, to jest to. No i, <laughs> i to chciałem odruchowo piątkę zbić. W ogóle nawet nie myślałem, że on to trzyma. Po prostu, no zajarany jestem, słuchajcie, no, no zajarany.
No, ale ten kipping, co to te bujanie, nie? A, a co, to może zaliczać kipping? Lamusy, nie? Ci co tak gadają wszyscy, jo.
No właśnie, właśnie, teraz zobaczcie, e, co to ten kipping, co bujanie. Muscle up to jest, kurczę, po prostu dalsza jakby, dalsza forma rozwoju kippingu umiejętności gimnastycznych. <laughs> Ja uważam, moje jest takie zdanie i każdy uważa, co ma głowę na karku pod względem sportowym. I im lepsza motoryka, tym lepiej w ogóle wszystko działa. No i na tym to wszystko polega. Im, le-, im bardziej gimnastyczni będziecie, tym lepiej będzie na kopercie szło. A samą siłówką to się zaklockujecie. <laughs> Bez rozciągania, mobilności i takich innych rzeczy, bez techniki, to moi drodzy, z czym do ludzi? Ściągam już szybkie oksy. Tak to, tak to wygląda. W następnym odcinku zobaczycie, zobaczycie Krzychu, jak zrobił dwadzieścia dwa pięćdziesiąt na kopercie. Mimo żeby nie, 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 makso, nie maksujemy, możecie sobie zobaczyć i moje Instagramy, i moje Facebooczki. Zazwyczaj czasy, które robiliśmy nawet maksymalne na treningach, to było tam około dwudziestu czterech. Prześ-, prześledźcie sobie Facebooki, fanpage, zobaczcie sobie, w jaki sposób treningi się odbywały, w jaki sposób zwracałem uwagę na technikę, bo o to tu przede wszystkim chodzi. Bo cały czas dawać się maksa to każdy umie. Polecam się serdecznie. Dawid Muchlewicz, trener strażaków, Muchlewicz trener. Pozdrawiam bardzo serdecznie. Pytania, wnioski tutaj. Będę się odnosił do następnych kwestii, które będziecie mówić. Możecie mówić <laughs> rzeczy mniej lub bardziej kontrowersyjne w moim temacie również. Yo! Ho, ho, chodzony. Pięknie. Pięknie. Kończę, ciao.
Jeśli chcesz, żebym ciebie przygotował do naboru, napisz do mnie na priv. Tak jak na przykład tutaj przy jednym uderzeniu. Start!
Zostań strażakiem. Namaniaczku.
Być ofiarnym.